Synek, wstawaj.
O, psi, jak mi się fajnie śpi. Psi.
Synek!
Co tato?
Wstawaj do szkoły!
O nie, widzowie, ja nie chcę iść do szkoły, bo ja jestem mały. Może się udaję, że śpię.
Synek, pobudka!
Psi. A, ała, dobra, nie bij mnie, nie bij mnie, tylko proszę, proszę.
Dobra. Idziemy do szkoły.
Czemu? Ja nie chcę, możesz mi zrobić wolne.
Nie, jutro jest wolne.
Jutro?
No.
Ale przecież są wakacje. A, bo ja muszę iść na dodatkowe, o nie.
Tak, chodź do szkoły. Podwiozę cię moim autem.
Dobra, widzowie, w szkole zrobię skina ducha i będę każdego straszył.
Wsiadasz?
Tak, już siadam, już siadam, poczekaj. To jedziemy do szkoły. A zamknąłeś dom?
Zapomniałem zakluczyć, zaraz wrócę.
Dobra. Dobra, widzowie, ukradnę mu samochód. Jedziemy! Jedziemy autem!
Idziemy
Widzowie, ukradłem mojemu tacie auto! Juhu! A czemu auto znikło? Widzowie, o co chodzi? W ogóle nie wiem, jak ja jestem taką sigmą, bo jestem mały, a mam sześciopak.
Idziemy do szkoły już.
Ała, ała, rozjechałeś mnie! Ale dobra, żyję. Gdzie ty jesteś, tato? Ja się boję być sam, pomocy!
Dawaj się, tu jestem.
Pomocy, pomocy, gdzie jest mój tata?
Tu jestem.
O, tam jesteś, poczekaj, nie rozjeżdżaj mnie! Prawie mnie rozjechałeś. Jak ty zniknąłeś?
Nie słyszałem. No co ty biegasz w miejscu?
Nie, chodź. No muszę ciebie... O, jestem, możemy jechać.
Wysiadaj z auta.
Dobra. Widzowie, muszę iść do tej szkoły, tylko nie to. Dobra, widzowie, jednak nie będę duchem, ale będę miał takie super okulary. Dobra, idziemy do mojej klasy, tam już widzę, że nauczyciel. Siemano, jak tam, ziomuś?
Kim pan jest?
To ja, nie wiem, jak się nazywam, chyba Oski, no Oski.
Ty masz za duże okulary, chłopie.
Jak ty do mnie mówisz? A masz, a masz!
No, nie, pomocy!
Przepraszam, tylko mi nie dawaj uwagi.
Zgadnij, ile to 2 do 2.
4?
Dobrze!
Dobra.
Czekaj, dostajesz ten szóstkę, proszę bardzo.
A proszę pana pokazać panu coś, moją broń? A masz!
Nie, pomocy! Już się zapotuję.
Haha, i nie dostanę ani szóstki, ani uwagi, bo pewnie bym dostał uwagę za to, że skakałem po panu, haha.
Dostajesz uwagę!
Nie, tylko nie to, proszę.
Pomoc!
<laughs> Dobra, idę do domu się naskarżyć tacie.
Tak, wracaj.
Dobra, widzowie, jestem pod moim domem, widzę, że tata tam zrobił mój remont. Dobra, idziemy. Cześć, tata.
Cześć, synku. Jak tam było w szkole?
Dostałem szóstkę.
Okej. A to jest... A była dziś ten...
Co ten?
Była dziś...
Czemu ty jeździsz na deskorolce? Ale no dobra, powiem ci prawdę. Dostałem uwagę.
Co? Zakaz! Masz na komputer! Idź skąd! Już.
<laughs> Dobra, idę do mojego pokoju.
Dobra.
Ej, dobra, widzowie, ja się dostanę z domu tak, żeby on nie widział i pójdę sobie na plac. Wiecie, co mam zrobić? Poczekajcie. Tą szóstkę. Ej, a mogę ci tylko pokazać tą szóstkę?
No, okej.
Dobra, masz. Ej, już ci daję.
Kochamy cię.
Dobra, dobra. Ej, ja wcale nie ucieknę do domu. Idę spać, dobra?
Dobra.
Dobra, widzowie. Biorę specjalną rzecz, czyli to. I spróbuję się wydostać, tylko to jest trochę trudne. Trochę mi to, widzowie...
Co ty robisz, synku? Dlaczego ty się kładziesz?
Bo ja sobie chcę zrobić taki domek tutaj, widzisz? Taki fajny domek z tego, bo ja nie mam co robić i się nudzę.
Chciałem. Ale ci...
Nie w ścianie, tutaj. Pod szufladą mam taką fajną bazę, wiesz?
Dobra, okej,
Dobra, to i... Dobra, widzowie, udało mi się jakoś.
Jak ten synek jest denerwujący.
Dobra, widzowie, próbuję się wydostać jeszcze raz. Tylko żeby...
Ja pójdę sobie do Anka. Synek! Synek!
Co?
Idziemy do sklepu.
Ej, ale ja nie chcę, mogę jeszcze... No dobra, okej.
Idziemy. Siadaj.
Dobra, idziemy. Dobra, widzowie, jestem pod sklepem z moim tatą. Nie wiem, co się stało z moją twarzą, ale to teraz nieważne. A mogę sobie wybrać jedną rzecz?
Jedną. Ale na przykład co? Są czekolady.
A mogę Doritosy?
Co?
Mogę Doritosy?
No dobra, może. A nie chcesz woda?
Jej! Ej, nie, ja chcę Doritoski.
Dobra.
A mogę jeszcze picie kole?
Co?
Mogę jeszcze kole?
Ale mówiłem jedną rzecz. Nie, nie mogę.
Ale to jest... Ale jedną ze słodkich, ale chcę tylko picie, bo nie mamy w domu przecież picia, bo ty nigdy nie kupujesz.
No to weźmiemy wspólne wodę.
Dobra, ukradnę kole, widzowie. Dobra, to mam tylko Doritoski i nie ma kasjerki, to zostawimy pieniądze na podłodze, dobra? Dobra, kładę, bo ja mam pieniądze. O, rzucam. Dobra, i możemy iść.
Dobra, widzowie, napij się coli szybko.
Siadaj do mojej.
Dobra, wziąłem jednego łyka. Dobra. Ale co to jest za fura? Ty ciągle zmieniasz furę.
Dobra, to niech będzie. Dobra, dobra, będzie auto.
Ja jadę deskolorką, nara.
To, a ty jedziemy z kamienia.
Tak. Tepnę się. Ale gdzie ty mieszkasz?
No, ej, ale gdzie, ale nie, ty nie możesz się tepać. Ty nie jesteś jednym manem w Minecrafta.
Ja chyba jestem, bo mam supermoce.
Dobra.
<laughs> A możemy iść do salonu gier?
No, może później, okej?
Nie, ja chcę teraz. Idę, nara.
Nie, no, dobra, wiesz co, dobra, biorę cię na ręce, dobra, chodź tutaj.
Co?
Biorę cię, mam cię.
A, pomoc, on mnie wziął na ręce. Widzowie, pomóżcie mi, ja nie chcę do domu, ja chcę do salonu gier. Nie, widzowie, tylko nie to.
Idziemy już, nie ma.
Co ty masz za słabą furę w ogóle?
Co ty powiedziałeś?
Że masz słabą furę.
Nowoczesna.
Nowoczesna?
Czekajcie, jak ona jest szybka, zrobimy dwa kółka.
Chłopie, ty nawet nie masz domu. Wyskakuję.
Ej,
Ja jestem milionerem, przecież to stworzę swój domek.
co?
Haha, ty jesteś biedny, ja jestem milioner.
Aparator.
No co?
Cześć, synek. Idziemy do domu.
Ej, tutaj są jacyś mały bobasi.
Ja też jestem w domu.
Ale oni szukają domu.
Oni szukają domu?
Tak.
Czekaj, napiszę. Możecie zamieszkać.
Dłużej nie, bo stwardnie.
Serio? Nie, ja nie umiem pisać. Mogę cię. Czemu napisałeś mogę cię?
Może lemoniadkę?
Nie.
Możecie iść do naszego domu.
Dobry towar.
Możecie iść do naszego domu.
Załaduj go do torebek.
Widzisz, ja umiem pisać.
Jutro będzie dostawa.
<laughs> Tak naprawdę mam mody do pisania, ale dobra, to nieważne.
Patrz.
Znasz tego klocka
Chodźcie.
Dobra, idziemy. Mam kolegów, mam brata i siostrę.
Podobno zawsze
Juhu!
Chodźcie do naszego domku.
Włodaru?
To jest nasz dom.
Jej, jak fajnie, mam kolegów, znaczy mam brata i siostrę. Juhu!
Dobra, bawcie się, a ja idę myć na skrzynię.
Dobra. Ej, macie kolkę i macie Doritoski. Ej, okradłem sklep z Coca-Colą i sobie piję Coca-Colę. Dobra, pijemy, pijemy.
Właśnie zamykam.
Ale ona pyszna. Ej, dobra, idziemy do góry?
Mów, o co chodzi.
Ja idę na drzemkę.
Masz gościa.
On idzie na drzemkę.
Brata. Jak się nazywa? To motel. Nie wiem, jak ma na imię.
Co to był za dźwięk? Dobra, chodźcie do góry.
Nie kłamiesz? Nie.
Chodźcie do góry.
Jest sam?
Ej, ktoś nam się wkradł do domu!
Czego ty chcesz?
Tata!
Kto u ciebie mieszka?
Ktoś nam się wkradł do domu.
Ej, podaj się!
Tam tylko z właścicielkami.
Czemu ty spałeś w kiblu?
Nie spałem w kiblu, to nie jest kibel.
No jest, to jest kibel.
Nie.
Na co się gapisz?
A, tu jest taka ukryta. Wow, tego to nie wiedziałem, że jest.
Dobra.
Tata, chyba tego nie zrobisz.
Boisz się, nie?
Czego?
Nie rób tego!
Dobra.
Nie zabijaj jej!
By to ama!
Nie.
Ała! Uratowałem tą panią. Papa, żegnaj.
Nie! Tylko do szpitala, ja nie chciałem!
Pochyl się i tylko zerknij. Tam nic nie ma.
Oby policja mi nie przyjechała!
O, jestem Hulk! Żyję, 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 żyję! Ha.
Gdzie ty wypadłeś?
Ja strzelę
Ja mam złamaną kość, nie mogę wstać.
Idziemy do szpitala! Musimy...
O nie, on ma siekierę, on ma siekierę, pomocy!
Coś
Idziemy do domu!
Co to jest za dziwny brat? Dobra, idę do kibla. Co to jest?
A on bije tą panią!
Żaden.
Zresztą nie rób tego, ona jest miła!
Idźcie do kąta!
Ała! Ała, ała, ała. Dobra, idziemy do kąta, chodźmy do kąta.
Powinien pracować mniej więcej za
Ty też idziesz do kąta. No, tu, już.
Mój brat ma się czym martwić.
Ja idę sobie.
Dostałem karę.
No proszę. Ryan Verrett, pokój trzeci.
<laughs> Płaczę, czemu mi to zrobiłeś?
Co?
Dobra widzowie, to dzisiaj na tyle. Gdy wam się ta seria podobała, to trzymajcie się. Elo!
Nie,